Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz, a to jest kolejny odcinek z gry Dark Souls 2. Moi drodzy, wydaje mi się, że powolutku zbliżamy się do końca tej oto serii. Mam nadzieję, że tak właśnie jest. Znaczy, mam nadzieję, to zabrzmiałoby tak, jak już nie chciałoby mi się grać. Otóż nie. Chodzi o to, że po prostu ta seria trwa już bardzo długo i naprawdę chciałbym skończyć fabułę, żeby móc rozpocząć grę inną klasą, żeby móc sobie już, że tak powiem, na luzie popróbować jakieś tam rzeczy, które chciałbym do tej pory zrobić, ale one po prostu są nie za bardzo ciekawe, jeżeli chodzi o YouTube, ale takie dla siebie. No a nie jestem w stanie tego zrobić, dopóki nie skończę przynajmniej raz tej fabuły. Także no staram się <laughs> jak mogę, żeby już to zrobić. Myślę, że w tym odcinku spróbuję sobie pokonać tego gigantycznego smoka, z którego widzieliśmy w ostatnim odcinku, który umożliwił nam rozmowę z tymi olbrzymami, z tymi drzewami takimi uśpionymi. Mam nadzieję wyzwać tego smoka na pojedynek. Zaraz jeszcze tylko zrobię przerwę i rzucę okiem na komentarze, które mi napisaliście pod tamtym filmem, ponieważ jeszcze nie miałem okazji ich czytać, a wiem, że w tamtym odcinku pytałem się was o kilka rzeczy i liczę na to, że może właśnie otrzymam odpowiedzi na te rzeczy. No i zobaczymy. Także moi drodzy, ja zaraz tutaj się teleportuję do tego smoka, a tymczasem idę troszeczkę poczytać komentarze. Będę na bieżąco przy okazji, także myślę, że to całkiem niezłe rozwiązanie. Także do zobaczenia za momencik. Okej, moi drodzy, właśnie wracam z komentarzy, że tak powiem. Tam dowiedziałem się od jednego z widzów, niestety kurczę, nie spisałem sobie niku, że jedno ze wspomnień, które możemy odtworzyć, jest również obok tego wielkiego pająka, z którym walczyliśmy. Tylko teraz cholerka, gdzie to było? Jak tutaj się tak zastanowię, to wiem, że taki pająk był, ale tak żeby sobie przypomnieć dokładnie i konkretnie. Niech no ja tu pokrążę troszeczkę po tych save'ach. To było... Wiem, gdzie to było. Tylko teraz, który to jest save? Odległy płomień. To było nie tutaj.
Jacie. Jak się tam teraz dostać? To nie było w jarze, to nie było tutaj. Szukam, szukam i znalazłem. Najlepiej będzie mi chyba się stąd tam dostać. Do tego pająka. Zobaczymy. Ciekaw jestem strasznie, czy rzeczywiście tam będzie jakieś wspomnienie. A że bardzo często wasze podpowiedzi staram się sprawdzać, to tutaj pamiętam spadał jeden pająk. Zawsze wasze podpowiedzi staram się sprawdzać, także no tutaj też podejmę tą próbę. Tylko jak tu się cholera teraz wydostawało stąd? Dobra, wiecie co, ja sobie tam dotrę w jakiś sposób i widzimy się już na miejscu, bo to może mi zająć dłużej niż mi się wydaje. Okej, dotarłem do tego miejsca. Mam ze sobą delikatny ogon, ale to nic. I widzę, że tutaj dotarłem w końcu. No, rzeczywiście tu jest jakiś kamień, który można sprawdzić. Ojej, oj. Może najpierw pozbędę się tych pająków. Dobra. I wtedy sobie sprawdzimy dopiero ten głaz. A, pająki zwiewają. Dobra. Sprawdzamy. Kurde, rzeczywiście, patrzcie, ktoś miał rację. Fajnie. Wielkie dzięki za podpowiedź. Jestem bardzo ciekaw, co tutaj w ogóle mnie czeka. Będzie to idealne przedłużenie tego odcinka, ponieważ chciałem powalczyć z tym wielkim smokiem. Smocze wspomnienia. Wow. Super kieł. Zbliża się kłopot. Jak we śnie. Wiwa dla coś tam. Patrzcie, rzeczywiście tutaj chyba jakiś smok leży. Ja sobie przeeksploruję najpierw tą miejscóweczkę. Nieszczęście. Przed tobą śmiałość. Mam nadzieję, że tu nie będzie się z nikim walczyć. Jest gigantyczne skamieniałe skrzydło. Ale wielki smok. Boję się, że się obudzi. Nie będę obok niego na razie blisko biegał. Chcę tak przelecieć tą krainkę wzdłuż i wszerz, bo może leżą jakieś, wiecie, przedmioty poukrywane, na których ja mam po prostu, na punkcie których ja mam po prostu bzika. Także trzeba tutaj pod każdy kamlocik zajrzeć. Ciasne miejsce. No i nie ma tu nic. Znowu ciasne miejsce.
Ktoś chyba miał fioła na punkcie ciasnych miejsc. Chwalmy słońce. No dobra, widzę, że chyba tylko tyle tu będzie. Zbliżę się teraz do tego smoka. Najwyżej mnie kurczę zionie i będzie po robocie. Dobra. Tu można pójść? Nie, za wysoko. Nie wytrzymam tego, no właśnie, chyba też nie. Ale wielkie co to jest? Drzewo jakieś? A nie, to tylko zwykły konar. No, zwróćcie uwagę, tutaj nie ma żadnego itemka. Dla mnie, ja tu takie exploration robię. A tu dupa. Ale ten smok niesamowity jest. Coś czuję, że on zaraz się obudzi. Coś tak czuję, że on zaraz wstanie. Niby jest skamieniały, ale to niczym nie przeszkadza chyba mu. Patrzcie, rzeczywiście jakby się tutaj nic nie dało zrobić, tylko tak o, tylko wejść. Tu nic praktycznie nie było. Ja go walnę. No nic się nie stało. Rozgląda się uważnie i coś niezwykłego. No ale co takiego? Sprawdź. Wow! Znalazłem! Dusza starożytnego smoka, moi drodzy. Niesamowite. Bardzo dziękuję komuś za tą podpowiedź. Albo wiecie co? Momencik, ja sprawdzę, kto to jest i podziękuję osobiście. Okej, moi drodzy, troszeczkę mi to zajęło, ale się dokopałem. Kolega, który podpowiedział mi z tym oto miejscem, nazywa się, raczej się tak nie nazywa, jest to jego nick z YouTube'a, Marcin Detloff. Ja to tak przeczytałem, nie wiem, czy to poprawnie, najwyżej Marcinie mnie poprawisz. Może, nie wiem, możliwe, że masz tak na nazwisko, wcale nie jest powiedziane, że nie. Także wielkie dzięki, mam nadzieję, że równie cieszysz się z tego, że sprawdziłem twoją podpowiedź, tak jak i ja się cieszę z tego, ponieważ zdobyłem starożytnego smoka duszę, że tak powiem niepoprawnie. I dobra, tylko teraz gdzie ta dusza jest? Skorpionica, szczurów, Welsztada, smoka strażnika, proszę bardzo. Użyj wyjątkowej, by zdobyć bardzo wiele dusz albo stworzyć coś o ogromnej wartości. Także prawdopodobnie będziemy mogli to wymienić za jakieś zaklęcie bądź broń. Super sprawa, cieszę się niezmiernie. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, Marcinie, za podpowiedź. Jak widzicie, Wykorzystuję te wasze podpowiedzi, czytam te komentarze, staram się w jakiś sposób tam na to wszystko... A nie mogę skorzystać, bo tu te pajęcury się czają. Dobra, teraz już powinno być ok. Teraz jak tu cholera dojść w miarę sprawnie do tego smoka? On jest tam na samym końcu. Kurczę, żeby tam była jakaś kapliczka niedaleko. No ale dobra. Może jakoś uda się tam dotrzeć. Bo ja mam tutaj tylko to jedno ognisko na samym począteczku. Fajnie by było wiedzieć, czy jest może gdzieś w pobliżu jakieś inne ognisko. Bo tamta droga jest naprawdę kręta. No ale dotrę tam i zmierzę się z tym smokiem. Dobra, moi drodzy, jesteście na to gotowi? Bo ja w ogóle nie jestem. Planuję go tutaj na początku może zatruć. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. I też planuję zaatakować go jakoś może od tyłu najpierw. Może zanim się odwróci, to mu trochę zajmie. Nie mam zielonego pojęcia, jak w ogóle tutaj do tego bossa podejść. Podejrzewam, że zanim ogarnę jego ataki, to zajmie mi to kupę czasu. Nie da się go... Da się. Wow. Dobra. Wiem już, że na pewno zieje ogniem. Ale ma zasięg, powiem wam. O, dobra. Mamy szansę. Wow, wow, wow. O Jezu. Nic mu praktycznie nie zrobiłem. No, ale schemat ataków ma całkiem prosty. Dobra. Jezu, co on robi? O, znowu zieje. Może uda się zaatakować. Dobra. Warto chyba mieć na uwadze... O Jezu, myślałem, że to będzie taki podmuch. Nie, jakiś łatwy ma ten schemat ogólnie.
Już mało jest ruchliwy. Oj, ten podmuch to na pewno zabiera dużo życia. No ale coś mało ma ogólnie schematów tych. Zwróćcie uwagę, on jest strasznie jakiś powolniacki. Ja będę sobie tutaj tą jego nogę atakował. Okej, wieje. Oj. Mało brakowało. To jak on tak zieje, to ja bym wolał to. Może jak się naprzeciwko niego staje, to on tak zieje. Chyba tak. Będę sobie uskuteczniał to. Oj, oj. Że mi tutaj teraz nie machnął tylko łapą. Szybko, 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 szybko. Jejku, widziałem płomień aż za sobą. Potężne ma te płomienie. No co, no co. Okej. Widzę, że to... Dobra, nie będę próbował. A, <laughs> wziąłeś to? Wziąłeś to? O Jezu. Myślę, że ta taktyka takiego kuszenia go, żeby ział, to jest dobra. Ale tutaj po prostu nie przewidziałem, że nie będzie ział naprzeciwko siebie, tylko tak będzie po prostu na boczki. Myślę, że jest szansa go pokonać. Spróbuję jeszcze raz. Moi drodzy, postanowiłem przyzwać tutaj kogoś według tego czerwonego znaku. Jestem bardzo ciekaw, czy ja go przyzwę i on będzie mnie bił, czy ja go przyzwę i on będzie mnie atakował. Ciekawa sprawa. Podejrzewam, że raczej to drugie. Tak, bo to jest mroczny duch demon. Teraz prawdopodobnie będziemy między sobą walczyć. Oto tak jakby podejrzewam, że on jest z tego konwenantu tych smoków. Cholera jasna, i teraz nie wiem, z której strony on tu przylizie. Mam nadzieję, że nigdzie z tyłu. Tam raczej go nigdzie nie widzę. Tutaj też go raczej nigdzie nie widać. No ciekawe. Podjąłem próbę zabicia tego wielkiego smoka. Byłem już na nim trzykrotnie i trzykrotnie zabił mnie po prostu tym zionięciem. O, pięknie. Będę go tak męczył tymi zatrutymi sztyletami. Zadałem mu zatrutym sztyletem 9.
Co myślicie o nim? Jest strasznie przypakowany ten gość. Nie, tam nie będę za nim leciał, no on szalał do reszty. Na tym moście na pewno nie będę się z nim naparzał. Mam go ścigać, kurde? Patrzcie, co on robi w ogóle. Właśnie dlatego nie lubię tego PvP, bo ci ludzie to po prostu... Patrzcie, no i nie dał się zatruć. Nie? Patrzcie, patrzcie, widzicie to? <laughs> Ale jaja. Normalnie i co, teraz będę do niego strzelał z łuku? Widzicie to? Ciekawe, czy ja mogę go w ogóle zaznaczyć. <laughs> Ale bóg śmieszny, no nie mogę. Pierwszy raz w życiu widzę coś takiego, żeby się w ten sposób właśnie gra zbugowała. Widzicie to? Zwróćcie uwagę. On sobie wisi tak jakby na linie. Normalnie... Patrzcie, on będzie mnie teraz tutaj tak ścigał. Nie. No nieźle. Ale jaja. <laughs> Ciekaw jestem, czy to on jest na jakichś haksach, czy to ja mam jakieś problemy z grą. Ciekaw jestem, czy z łuku by go ustrzelił.
Wow! Widzieliście to? Ale jaja. Jednym jakimś magicznym kurczę mnie zaczarował i dupa. Nieźle. No dobra, chyba kurczę będę biegał tak do tego smoka i próbował się z nim zmierzyć. Ale mam problemy spore, bo on teraz tylko podleci w powietrze i ja po prostu znikam. A te sztylety zatrute i tak na niego nie działają. Rzucam tylko jeden sztylet, on zadaje mu 30 obrażeń, a później już nic się nie dzieje, nie da się go zatruć. Nie wiem, zobaczymy.
Uuuu! Oh yeah! Dusza olbrzyma, skamieniała smocza kość. O, jejku, jak mi ścierpły ręce, moi drodzy. To było podejście numer, nie wiem, 15, 20, coś koło tego. 120 tysięcy dusz. Dusza olbrzyma plus coś tam jeszcze dostałem, nie wiem co to było. Ale no, moi drodzy, walka była trudna. Ale jak widzieliście, wymyśliłem sobie całkiem niezłą taktykę. Przez te 15-20 podejść udało mi się tutaj wykminić całkiem fajną sprawę. Pierwsze co, podlatujemy do niego pod pysk, czekamy albo zionie, albo wleci w górę. Trzeba poznać po ruchach ciała. Jak po ruchach ciała wychodzi, że zionie, podbiegamy, bijemy, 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 bijemy. Później troszeczkę powolutku odbiegamy z nadzieją, że podfrunie. Jak podfruwa, to wijemy jak najdalej. Podbiegamy przed gębą, zionie i tak w kółko, w kółko, w kółko. Moja walka trwała około 7 minut. Także jest to dosyć czasochłonny boss. Niektóre bossy to tutaj po minutę, po dwie się bije, a tego się bije 7 ponad. Ale moi drodzy, teraz już wiem, skąd wziąć 5 dusz olbrzyma. Jedna padła z niego, także wyjaśniła nam się sytuacja z duszami olbrzymów. Ja niestety już nie mam siły kontynuować tego odcinka, nie mam zielonego pojęcia, ile on tam w sumie zajmuje, ale naprawdę zajęło mi ze 2 godziny pokonanie go, bo samo dobiegnięcie do niego, pokonanie po drodze tych wszystkich pierdołkowatych rycerzyków, to zajmuje mi po prostu po 2-3 minuty i czasami walka z nim była owocna. Powalczyłem 5-6 minut i mnie zabił jakimś tam podmuchem, dosłownie jak mu zostawało tyle życia. Także bardzo, bardzo dużo czasu kosztowała mnie ta walka.
I już po prostu nie mam ochoty dalej tam nic próbować. Jedyne co, to mogę wam zapowiedzieć, że w kolejnym odcinku będę mierzył się z tym królem Vendrickiem, czy jak on się tam nazywa, ten, z którym to walka ma być podobno łatwiejsza w momencie, kiedy mamy 5 dusz olbrzymów. Teraz już wiecie, skąd te 5 dusz otrzymać. 4 z tych olbrzymów i piąta jest ze smoka. Uff, moi drodzy, normalnie to było coś. Jestem z siebie mega dumny. Ja tutaj wiele w sumie nie zdziałam, jeżeli chodzi o statystyki. W ogóle te statystyki mam strasznie beznadziejnie rozdane. Witalność i wytrzymałość mam totalnie chyba za dużo tego. Nie wiem, czy jest mi aż tyle potrzebne. Wigoru też jest mi niepotrzebne aż tyle, bo sami widzicie, że ja no tą walkę chociażby już zrobiłem sobie totalnie bez żadnej zbroi. Okej, jeszcze tutaj. Dobra, starczy, niech będzie. Dobra, i teraz gdzie był ten król nieszczęsny? Ja miałem jeszcze coś sprawdzić, ale nie pamiętam, co to miało być. W każdym bądź razie na pewno widzimy się w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Ja tą walkę z bossem przyspieszyłem, także nie mieliście takiego pełnego obrazu walki i tak dalej, ile ona trwa. No ale nie jest to nic prostego. W każdym bądź razie jeden z widzów, i nawet i dobrze wiesz, że o tobie mówię, drogi widzu, obiecałeś mi za podjęcie walki z tym bossem kratę browara bądź wódki, dlatego ja tą walkę podjąłem, nie tylko dlatego, że mi obiecałeś kratę za to, ale i tak chciałem z nim zawalczyć. No ale mam nadzieję, że się wywiążesz i napiszę ci na privie adres, <laughs> to mi wyślesz. No ja oczywiście żartuję sobie, nie będę tutaj od nikogo wymagał spełniania takich obietnic. Zresztą ja i tak nie piję alkoholu, także możesz mi kupić kratę orężady, będę bardziej zadowolony. Dobrze, moi drodzy, widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się.